Cześć, siemanko, witam Was w drugiej części po kilku latach testów millerków. Dzisiejszy test zaczniemy sobie może od różnego rodzaju millerków, tutaj sobie przygotowałem. Dwa millerki zero i dwa takie jakby zwykłe. Nie wiem, chyba ten bananowy ostatnio był na kanale, ale nie wiem. Zobaczymy. Dzisiaj sobie zrobimy testing. I dzisiaj mamy też specjalnego gościa, Miller Milch Limited Size Cinnamon Roll. I to dobra. I w ramach sprostowania, dlaczego nie nagrywałem ostatnio filmów. Było to spowodowane tym, że uczyłem się na sesję. Co prawda jedna sesja zdana, jedna z trzech. Ćwiczenia wszystkie zaliczone i tak sobie stwierdziłem, że mogę sobie teraz nagrywać, bo nie jestem teraz taki na razie wolny. Na razie, bo jeszcze zaraz będę się pewnie uczył do kolejnych sesji. Ale tak sobie dzisiaj robię testing taki mały. Dobra, sobie muszę wylosować teraz, który sobie wezmę. Wszystko. Dobra. Tu elike faketer babor smakedeus deus cosmeteus i morele pax. Dobra, próbuję pierwszego banankowego. Jak ja czegoś takiego nie lubię. Tych takich zawleczek. Nie wiem, ostatnio wszędzie je widzę i wszędzie tak... Wszędzie mnie denerwują po prostu, ale dobra. Mniejsza z tym. Taki klasyczny. Smak typowo bananowy. Jak takie kaszki mleczny start były, bananowe. I może sobie teraz weźmiemy... Może sobie zostawimy na koniec tego limited. Tutaj jeszcze kod jest, ta cena. Teraz może klasyczek chyba tam wezmę czekoladę. Bo ja, wiecie, ja bardzo lubię czekoladę. Jeszcze jest zero. No okej, tylko smakuje jak taka gorzka czekolada. Miller o smaku gorzkiej czekolady, tak szczerze. W mojej opinii. Sobie teraz jeszcze zostawię tego. Znaczy truskawkowego. Zero to chyba nie moje smaki. Totalnie nie moje smaki. I teraz czas na rolkę cynamonową. Próbujemy. Ten dźwięk musi być fajny.
Takie małe ASMR, ale pachnie ładnie. Wiecie co? Jakieś jabłko czuję. No, autentycznie jakieś jabłko. To chyba też nie moje smaki. Dobra, to zaraz zrobię Wam ogólną ocenę produktów. Przede wszystkim wygrał bananowy ze względu na swój basicowy smak i jednak to, że smakuje tak po prostu klasycznie. Ta cynamonowa rolka jest ok, ale no trochę za bardzo tak przypraw, taka korzenna, trochę za bardzo i trochę takie nie moje smaki i przekombinowana. Ta gorzka czekolada jest spoko, fajna, bo jedni lubią czekoladę, na przykład ja lubię czekoladę, ale no jednak zero to nie moje smaki zupełnie, ale ta czekolada jest bardzo dobra. Mi tak smakowała trochę, ale to truskawkowe wygląda w ten sposób, jakby do samego mleka dodano sam syrop taki truskawkowy. No i to tak smaku trochę nie ma. Takie gorzkie to jakieś się wydaje w ogóle. Taki dzisiaj mały test. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, łapkę w dół. Albo poszukajcie też sobie fajnych filmów na shortsach. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło i wszystkiego dobrego. Cześć.